Siemanko widzowie, z tej strony Miqqerski i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj kolejny odcinek z Plants versus. Zombies. I ym, właśnie jak wszedłem do gierki, to coś do nas Penny mówi. Ale tak myślę, że to jest ta nowa, no taka wiecie, to Penny Pursuit. Mm, tak, chyba. Chociaż nie wiem. Okej, tak. Odblokowaliśmy sobie nowy świat. I jeszcze na dodatek mm, mamy te. O! Dobra, patrzcie. Odblokowaliśmy sobie tego. Okej, otwórzmy sobie jeszcze. Mm. Okej. Mm, dobra, i możemy lecieć z przygodą. Ym, I tak, odblokowywaliśmy sobie tego typka, więc możemy sobie go odblokować. Tak, i jest już nasz Torchwood. Okej, no spoko. Bar- bardzo spoko jest ta roślinka. A my dzisiaj polecimy z kolejnymi czterema levelami. I dzisiaj odblokujemy sobie właśnie tego Tripitera. Mm. Mam nadzieję, że odcinek nam dobrze idzie. Okej, trzy tysiące słońca musimy... Um, ten, mm, jakiś nowy zombie. Dobra, wiecie co? Mi się wydaje, że możemy wziąć dwa słoneczniki zamiast jednego. Ym, go i go i go. Mm, beczek nie mamy. Y, I jeszcze się zastanawiam, czy kogoś by tutaj wziąć. A, i jeszcze go. Okej, i możemy tak lecieć. trzy tysiące słońca musimy wyprodukować. Więc polecimy sobie z tym słonecznikiem. On go sobie tutaj zatrzymamy. No, dobra. Okej.
Kolejna roślina. Kolejny zombie idzie. Okej, z tej strony go sobie jeszcze postawimy. I dobra. Tutaj się już robi powoli niebezpiecznie. Oczywiście tego Snapdragonika też sobie postawimy. Ojoj. Tutaj idzie jakiś nowy ten zombie. Okej. Okay. Lol. Tutaj. O lol, ta papuga zabiera nam słoneczniki. No to nieźle. No to nieźle wam powiem. Okej. Dobra, tutaj sobie użyjemy tego. Okej. Dobra. Mm. Jakoś nam to sprawnie idzie, powiem wam. Mm, o, okej. Okej. Dobra, pokonaliśmy tą papugę. A, dobra. I już wykonaliśmy zadanie, które musieliśmy wykonać. Więc spoko. Mm. Okej. I dobra, mamy już całą obronę. Tego sobie zatrzymamy. Aha, lol, bo ja wykopałem tego. No to nieźle, wam powiem. Ale dobra. Wykonaliśmy już zadanko, więc spoko. Ym, naprawdę fajnie. I dobra.
No, ci zomb- te zombiaki na linach to już w ogóle nie mają z nami szans. W ogóle. I dobra. Dobra. Szybciej skończymy level używając go. O, no jeszcze ten został. Kapitanek jeden. I wygraliśmy. No dobra. I monetki. Tylko sto monetek. Mm. Mogłoby być trochę więcej. Ale już nie narzekajmy. sto monetek to też nie, nie, nie za mało. Okej, mm, wykonaliśmy zadanie. O, i reklama. Dobra. Mm, kolejny czternasty level wykonamy zaraz. O! pięć gemów, naprawdę spoko. No tutaj Tripitera sobie odblokujemy, ale najpierw zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy w sklepie. Y, za darmo mamy daily gifcik, to sobie go odbierzemy oczywiście. O, orzeszka możemy ulepszyć i jakąś cebulkę dostać. Ym, piniaty. Mhm. Okej, tutaj do Bloomeranga możemy sobie um, punkty mocy kupić, ale, mm, ale moim zdaniem nie ma sensu. Dobra. Mm, ulepszmy sobie jeszcze nasze roślinki. Orzeszka za dwieście. Okej. I jeszcze tego możemy, ale my go jeszcze nie mamy, więc odblokujemy sobie właśnie po tej rundzie i go sobie ulepszymy. Okej, czternasty poziom. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Okej, dobra, my to już, my to już mieliśmy ym, w tym, no, w, w Egipcie, więc myślę, że sobie z, z tym akurat damy radę. Mamy dwa tysiące słońca. Um, repeater to i to możemy wziąć. To też. To też. No i już cokolwiek naprawdę to. <laughs> Dobra.
I teraz tak. Polecimy sobie, myślę, że tak, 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 tak i tak. Mm. Hmm. I dobra, myślę, że tak, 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 tak. No dobra, spróbujemy. Spróbujemy, jak to nam pójdzie. Mm. Mam nadzieję, że dobrze. Beczki. Właśnie tego się obawiałem, że będą tutaj beczki. Więc mi się wydaje, że... Okej, dobra. Kolejne trzy beczki. No nieźle. Nieźle tutaj polecieliśmy. Dobra, nie, beczko, nie rozwal go. Please, please, please. Nie, rozwalili nam. Kurczeczek. Aha. <sighs> No dobra. Zmarnowaliśmy już wszystkie listki. Co? Dwie papugi? Jak? LOL. Ej, było blisko. Na serio. O nie, no i beczki, no super. Dobra, oni nam już go tutaj rozwalą, trudno. <sighs> Dobra, mam nadzieję, że jakoś sobie z nimi poradzimy. Ale przynajmniej wygraliśmy level, więc jest okej. Może niektóre kosiarki polecą. No, poleciały. Hehe. Ale dobra, my nie będziemy używać zdolności. No, już. Ajajaj. Dobra, już nie mamy jak się obronić, więc... Ale dobra, chociaż to wygraliśmy. Um. Okej, THREEPEATER. Mamy. Okej. Ulepszymy go sobie i znowu to sama reklama. Okej.
I dobra, jeszcze dwa levele sobie zrobimy. Ale najpierw sobie ulepszymy Threepeatera. Okej. I do odblokowania na pirackiej krainie zostały nam tylko Spike Rock i Cherry Bombsy. Więc dwa, dwie roślinki tylko. Yy. I w przyszłych dwóch odcinkach, nie. Dobra. Okej. Odblokowaliśmy sobie jeszcze główkę. Okej. I teraz tutaj mamy Spike Rocka. Od-, odblokować, mm, jeśli przejdziemy level osiemnasty. No spoko. Mm. Aha, okej, czyli nie pozwól zombiakom dotrzeć do kwiatków. Znaczy podeptać kwiatków. Okej. Mm, dobra. Wykonam. Tak, tak i tak. Um, beczek nie mamy, więc raczej nie będziemy ich brać. Może go w sumie weźmiemy. Czemu nie? Przydałby się. Chociaż... No nie wiem. Nie wiem w sumie. Możemy go wziąć. I jeszcze go obowiązkowo. I okej. Okej. Mm, dobra. Tego typu levelu jeszcze nie miałem. E, więc... Okej. Tutaj sobie go postawimy. Okej, dobra. Kolejny słonecznik. Ojejku, gdzie ja go postawiłem? Ajajaj. Dobra, źle zrobiłam. No trudno. No trudno. Okej. Mm. No dobra.
Jakoś to przejdziemy, chyba tak myślę. Mm, tutaj się już robi powoli niebezpiecznie. Mm, mm. E, Okej, tutaj sobie go postawimy. I jeszcze tutaj go. O, idź, no wiedziałem. Raiding party. O nie. Halo, dajcie nam szybko jakieś słoneczko. Okej. I dobra. I jest spoko. Tutaj sobie jeszcze tego postawimy. No i dobrze, jak na razie jest. Kolejny słonecznik. Okej, kolejnego Snapdragona sobie postawimy. Ojojoj, no tutaj się już robi trochę niebezpiecznie. Ojoj. Ale na dole jeszcze bardziej. Ale dobra. Okej. Dobra, już raczej sobie daliśmy radę. Ojoj. Nie, ja przez przypadek tego użyłem. Ojejku, co ja zrobiłem. Dobra. Okej, i górą idzie ten. I dobra, wygraliśmy to już. A raczej na sto procent. Tutaj jeszcze sobie tego postawimy. I wygraliśmy. Okej. sto monetek. Jest ok. Jeszcze trzy levele do Spike Rocka, ale my go już w tym odcinku nie odblokujemy, ale przejdziemy sobie jeszcze jeden level, bo w każdym odcinku przechodzimy sobie jeden level. I dobra.
Okej. Okay. Mm. O nie. Musimy obronić tę roślinę. O nie, tutaj jest ten. Dobra. Obowiązkowo go, go, go i go. Um, obowiązkowo też go i go. I to chyba tyle. Tak mi się wydaje. Jeszcze zastanawiam się, czy kogoś nazwać. Dobra, już raczej. Okej. Okay. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mm. Mm, dobra. Go, go możemy sobie na razie zestunować. Bo czemu nie? No. Okej. Jeszcze raz sobie go zestunujemy. Tego typka porobi ten, a tego raczej fasolka wyrzuci. Za morze. No. Tak właśnie, tego właśnie się spodziewałem. Okej. Oj, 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 oj. Robi się niebezpiecznie. Um, Okej. Okay. Tutaj sobie go tak zrobimy. Ojcz. Lol, gdzie ja go postawiam? Oj, oj. Tutaj się już robi słabo. Okej. Oj, oj. Idź. Dobra. Beczka sobie poszła. O nie, kolejna, kolejna. Nie, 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 nie. Trzy, cztery. Pyk. Dybra. Okej. Beczki są najbardziej niebezpieczne. Tak mi się przynajmniej wydaje.
Okej. Ojojoj. Robi się grubo. Strasznie. Okej. I dobra, wygraliśmy to. Już. No, dobra. I wygraliśmy. Pięknie. I piracka głowa. Zobaczymy, co z niej nam wyleci. Okej. Przeklikam sobie sto monet, ym, kolce i fasolka sprężynowa. No nieźle. Kolejna reklama, na serio. Okej. Dobra. W następnym odcinku sobie przejdziemy kolejne cztery levele. I w piątek chyba pokonamy sobie, albo nawet może w czwartek, doktora Zombosa. Więc jeśli się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!